Tego nie zrozumie, choćbym panu chciał wytłumaczyć. Ja, panu się, ja pana się spytam tylko jedno, jeżeli pan, pana będzie stać na odpowiedź. Tak, byłem radnym ja, był pan Jarkowski, było nas wielu, był pan Tadeusz. Zadam panu tylko jedno pytanie. Kto wziął ze wszystkich radnych na siebie największy obowiązek za gminę i największą odpowiedzialność? W sytuacji, kiedy mówiło się, pan mówił, pan chodził po Wojniczu i mówił, już burmistrza Kurka nie ma, tylko będzie, będzie, tak, tylko będzie komisarz. Pan się tym podniecał pierwszy. Panie Jacku, więc mówienie mnie dzisiaj, że powiedzmy byłem szesnaście lat, tak, ja wcale się od tego nie odżegnuję i myślę, nie odżegnuje się od tego ani pan Tadeusz, ani pan Jurek. Każdy z nas miał swój udział. Dzisiaj mogę powiedzieć jedno, mogę powiedzieć jedno, że dzięki państwu, bo ja się pod tym wcale jednoosobowo nie podpisuję, dzięki państwu, dzięki Radzie uważam, że wychodzimy na prostą. Bo jeszcze raz mówię, nie chcę powiedzieć od dziewięćdziesiątego szóstego, tylko od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku po raz pierwszy gmina nie musi brać kredytów. Po raz pierwszy nie musi grać, brać kredytów. Proszę pana, był pan na zebraniu, był pan, oglądał pan zapewne słupki, jak kształtuje się sprawa subwencji, jak nam się bilansują szkoły. I panie Jacku, to kosztowało też nerwów, bo można było powiedzieć, po co szkoły remontować. Kto brał jednoosobowo odpowiedzialność za to? Kto brał jednoosobowo odpowiedzialność? Dobrze siedzieć w kąciku, tylko ktoś jeden się musi pod tym wszystkim podpisać.
Pan Jerzy, odnośnie strategii jeszcze bardzo bym prosił. Najpierw pan Jerzy, najpierw pan Jerzy, potem Jacek.
Panie burmistrzu, to nie jest tak do końca prawdą, że nadwyżki budżetowej my nie dzielili i nie było wcześniej. W tej chwili, w tej chwili ja nie mogę powiedzieć tutaj, bo nie mam jakichś konkretnych informacji. To nadwyżka między innymi się pokazała w związku z tym, że przyjęliśmy budżet w miesiącu grudniu, a zawsze przyjmowaliśmy budżet styczeń w lutym, a do, jeszcze w miesiącu styczniu i pod koniec grudnia zawsze wpływały do Urzędu Gminy środki, które trafiały do dochodów budżetu gminy. A to, że nam się udało przyjąć budżet wcześniej, to te środki, które wpłynęły, one też zaowocowały na to, że po prostu jest ta rezerwa budżetowa. Ale jakby pan chciał, to ja mam dokumenty, bo przyniosę i pokażę, jak nadwyżkę budżetową, nadwyżkę budżetową zawsześmy dzielili w trzecim w kwartale bieżącego roku.
I to się dzieliło tak samo na poszczególne miejscowości. Ja myślę, że pan, te, pan też w tym brał udział, a nawet mam wyspecyfikowane, bo ja to kiedyś dokładnie analizowałem i te, tą nadwyżkę budżetową po prostu starałem się też tak podzielić na mieszkańców, ile w stosunku do mieszkańca ta nadwyżka wychodzi na jedne, na sołectwo. I takie nadwyżki były, nie że akurat nagle dzisiaj teraz mamy tą nadwyżkę. Chwała Panie, że mamy, ale nie, to nie jest do końca prawdą, że wcześniej tego nie było.
Szanowni panowie, jeżeli, jeżeli można, jedno zdanie.
Myślę tak, że dosłownie słowo i kończymy, bo drodzy Państwo, przecież nie będziemy tutaj robili trybuny. Panie Jerzy, były nadwyżki. Nie ma mowy o dzieleniu nadwyżki w trzecim kwartale. Nie ma takiej mowy. Więc to nie była nadwyżka dzielona, ale to już mówię, podyskutujemy, jeżeli pan sobie życzy, bardzo proszę, zapraszam. Nie ma takiej opcji, że w trzecim kwartale nadwyżkę się dzieli. To jest jedno. Po drugie, były nadwyżki niewspółmiernie dziesięciokrotnie mniejsze. Nie o to chodzi, nie w tym miejscu będziemy dyskutować. Kolejny temat. Nijak się ma termin uchwalenia budżetu z nadwyżką. Zupełne, panie Jerzy, nieporozumienie. Nie zmienia się koniec roku, bo koniec roku jest trzydziestego pierwszego grudnia, jest datą świętą, kończymy bilansowanie. I kończy się rok, więc to, czy my przyjmiemy budżet w grudniu, czy przyjmiemy w styczniu, nijak się ma do tego, o czym pan mówi. Zupełne nieporozumienie, ale to mówię, zapraszam, możemy podyskutować, bo myślę, że w ten sposób państwa zanudzamy. Zupełnie, panie Jerzy, Jerzy, naprawdę, proszę zrozumieć.
Szanowni panowie, szanowni panowie, ja myślę, że bardzo odbiegliśmy od tematu. Jeżeli panowie mają jakieś własne uwagi co do budżetu, co do nadwyżek, co do sposobu dzielenia kiedyś bądź nie, to panowie myślę, że możecie się spotkać, razem wyjaśnić sobie, jak to było, jak to jest teraz. A my dziś mamy do zrealizowania porządek obrad i e, chciałbym, żeby państwo wypowiedzieli się również w, strategii, w sprawie przyjęcia strategii rozwoju gminy Wojnicz. Jeżeli do tego macie uwagi, to bardzo proszę o jakieś konkretne e, zdanie na ten temat, uwagi, propozycje.
Ja chciałem się tylko zapytać, bo widzę, że nie każdemu się podoba, jak zadaje się pytania. Chodzi o promocję. Powstał taki nowy stwór w gminie formalny, ale do dnia dzisiejszego nikt nam nie przedstawił, ile pieniędzy poszło, na co poszło, jakie są plany, jakie są kierunki, co zrobili, ile, ile jedna gazeta w rzeczywistości kosztuje, jak schodzi nasz Merkuriusz yy, i w ogóle jakie są w przyszłości plany, plany z promocją. A przy okazji ja widzę, że w tej strategii bardzo duży wpływ i bardzo dużo zadań ma promocja.
Ja znalazłem z dawnej strategii, panie burmistrzu, że zespoły, które były sołtysami, radnymi, opracowali przepiękną strategię, nawet, że będzie basen, korty tenisowe, kąpieliska. No fantastycznie to było. I nagle ze strony Urzędu Gminy ucieka kąpieliska, uciekają kąpieliska. Były w, tam, gdzie w dużych różnych miejscowościach, nie wiem, panie Janie, czy nagle ze strony wypoczynku zginęło to, czy po prostu schowało się to gdzieś. Dlatego na koniec chciałem się zapytać, czy obciążenie promocji udźwignie to promocja, czy nie udźwignie? Czy to po prostu tylko jest lansowanie jednego człowieka?
Panie radny, no wiele pytań. Chciałbym też, żeby pan odebrał to, że niechętnie przyjmuję pana pytania. Nie wiem, od czego zacząć. Powstanie promocji nijak, działu promocji nijak się nie wiąże ze strategią i z tym, co chcemy, o co państwo pytamy, czy macie uwagi państwo do strategii. Nijak się nie ma. Panie radny, w opracowaniu poprzedniej strategii, która już kończy swoją, że tak powiem, i trzeba ją uaktualnić, pracował zespół kilkudziesięciu osób. Ten zespół był powołany przez poprzedniego pana wójta, bo to chyba jeszcze wtedy wójt był. W tej chwili został zespół powołany też kilkudziesięciu osób przeze mnie. Yy, strategia to jest planowanie. Czym ktoś bardziej sobie popuści fantazji, tym może więcej fantazjować i planować. Chodzi o to, żeby w miarę planować realnie, bo nie można planować rzeczy, które są nie do wykonania. Nie wiem, jakie tam baseny planowano, również w tej strategii, którą Państwo przedstawialiśmy na komisjach, która jest powiedzmy na stronie gminy, również są przewidziane tereny pod tereny rekreacyjne, pod może nie baseny, pod kąpieliska na terenie byłych wyrobisk, wyrobisk pokopalnianych, które w tej chwili będą oddawane przez Sądecki, między innymi Sądecki Zakład Eksploatacji Kruszywa. Mówimy o, tam jest teren około trzynastu hektarów po rekultywacji, spłycona linia brzegowa. Chcielibyśmy, żeby te tereny były zagospodarowane wspólnie z trzema gminami. Apliku- Będziemy aplikować o środki na zagospodarowanie tych terenów. Mówimy o gminie Wojnicz, Wierzchosławice i gminie Radłów. Odbyło się takie spotkanie, również taką osobą nakręcającą, napędzającą ten temat był pan wicemarszałek, pan Roman Ciepiela.